Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdziemy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak używać input elementu, który składa się z wielu linii. Input element to taki element, który pozwoli nam wprowadzić dane do naszej bazy danych w aplikacji, nie tylko do bazy danych, ale też możemy to od razu gdzieś wyświetlić, wykorzystać w inne miejsce i ten tekst będzie składał się z wielu linii, jeśli nasz użytkownik będzie chciał wprowadzić tak wiele linii. Więc przejdźmy szybko do naszej kontrolki, odpalmy naszą aplikację. Zobaczcie, tu mamy multiline input. Dodajemy sobie taki element specjalnie w tym miejscu, żeby Ci pokazać, jak to będzie wyglądało, trochę mniejszej wysokości. Zobaczmy, leci tutaj i on ma kilka elementów. Placeholder, który wyświetla nam się wtedy, kiedy nasza kontrolka jest pusta i tutaj będziemy mogli sobie e, powiedzieć użytkownikowi, co ma zrobić z tą rzeczą. Initial content, wartość, którą chcemy, żeby się wyświetlała na dzień dobry i możemy wybrać sobie jakiś tekst konkretny wpisać, ale możemy też wybrać dynamiczne dane, na przykład mail naszego użytkownika, current user email. Kiedy nam się odpali aplikacja, zobaczcie, to wtedy będzie nam się tu wyświetlał e-mail naszego użytkownika. I ten nasz użytkownik może sobie tu dopisać kolejne rzeczy. Jak dopisuję więcej w kolejnych liniach, to zobaczcie, że zaczyna się robić nasz scroll bar, więc nam się robi pasek przewijania do tego. Możemy ustawić limit znaków naszej kontrolce, na przykład, żeby było tylko sto znaków. Jak będzie więcej niż sto, to po prostu nie będzie mógł użytkownik wprowadzić więcej niż stu znaków. Zablokujemy mu to. Usunę to. I jeszcze taki ciekawy rzecz, stretch to fit content. Jeżeli to zaznaczymy i teraz odpalimy naszą aplikację i nasz użytkownik będzie wprowadzał tutaj dużo więcej danych, zobaczcie, to wtedy nasza kontrolka się przesuwa, powiększa, rozszerza, a nasze kontrolki poniżej obsuwają się troszeczkę niżej i robią więcej miejsca. I co jeszcze jest ciekawego tutaj, to oczywiście możemy użyć auto łączenia naszej kontrolki z jakąś y, kolumną w naszej bazie danych. Jak to zrobić? Zobaczcie. Najpierw połączymy sobie nasze dane z y, taką y, kolumną, którą nazwiemy about, o naszym użytkowniku. Więc najpierw musimy ją dodać do naszej bazy danych, więc przejdźmy do naszej bazy danych, wybierzmy sobie usera, dodajmy sobie nowe pole about, wybierzmy typ tekst, stwórzmy, OK, mamy go. W naszej bazie danych dla naszego użytkownika już mamy coś takiego wypełnionego. Możemy sobie odświeżyć, więc już mamy puściutko. Wcześniej po prostu testowałem to wszystko, jak to działa. Tu jeszcze musimy wejść w zasady naszej prywatności i włączyć Allow Auto Binding dla naszego użytkownika. Jeżeli ten nasz użytkownik to jest właśnie ten i on może na swoich danych zmieniać, to i dla niego jeszcze włączmy, że może bindować swoje dane automatycznie właśnie tą e, kolumnę About. OK, Mamy to włączone tutaj. Przejdźmy teraz do naszej kontrolki z multiline i tutaj wybierzmy sobie, że auto, e, nasze initial content to będzie po prostu nasz current users about, bo to chcemy zacząć na dzień dobry, jak już ktoś wypełni swoją e, biografię, coś o sobie napisał, i włączamy auto binding on parent element. Zobaczcie, tu mamy takie informacje, że he, he, e, twój e, rodzic nie ma typu ustawionego lub twoja strona nie ma, więc możemy sobie to kliknąć i musimy wybrać, żeby nasz wyższy rodzic miał jakiś element, jakiś typ. Więc wybieramy user i data source to jest current user. Nasz rodzic ma teraz typ użytkownika, a jego źródłem to jest obecnie zalogowany użytkownik. Przejdźmy jeszcze raz do naszej kontrolki i już widzimy, że to zmieniło nam się. Nie mamy żadnej informacji, mamy tylko jeszcze do wybrania. OK, chcesz coś zbindować, to powiedz nam, co chcesz zbindować. I wybieramy sobie nasze about. I zniknęła nam tutaj już ta informacja, co będzie inicjalizującą informacją do naszej kontrolce, bo to będzie po prostu zbindowane z naszym polem about. I jak to działa? Bo to już jest wszystko, co powinniśmy tu zrobić. Przetestujmy i sprawdźmy, czy to naprawdę wszystko. Mamy naszą kontrolkę, wpiszmy sobie coś, dajmy jakiś enter, przejdźmy dalej. OK, zapisało się, odświeżmy. Zobaczcie, dalej to jest. Przejdźmy do naszej bazy danych i zobaczmy, czy naprawdę tam się zapisało to do naszej bazy danych. Update, all users, odświeżę sobie e, stronkę, żeby widzieć nowe dane. All users. I zobaczcie, nasz użytkownik ma wypełnione about. Tym sposobem mogliśmy wpisać za pomocą kontrolki multiline input rzeczy do naszej bazy danych, które składają się z wielu wierszy. Ta kontrolka ma możliwość ograniczenia długości znaków w tej kontrolce, ale też ma możliwość yy, rozszerzania się. Nie tylko, że zrobi się scroll bar i tam trzeba będzie scrollować sobie, jak damy dużo tekstu, ale też jest możliwość, żeby się ona automatycznie rozszerzała i przesuwała inne elementy niżej. I to, co jeszcze też widać, jest zwykła kontrolka, więc oczywiście możesz tu ustawić sobie jakieś style, poustawiać, czy jest włączona, czy nie, czy musi być pusta, czy musi być wypełniona, i tak dalej, i tak dalej. I widziałeś też, że można zautozbindować sobie y, tą naszą kontrolkę, wartość jej z jakimś elementem z bazy danych i nie trzeba robić żadnego flow, nie trzeba robić przycisku save. Wystarczy to sobie zautobindować i te dane automatycznie lądują w naszej bazie danych. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do mojego kolejnego materiału. Cześć!